Cześć kochani, tu Gruba Ryba Lublin. E, słuchajcie, jest niedziela, już po godzinie dziewiętnastej. Każdy powinien leżeć i odpoczywać, ale na, niestety na laurach nie mogę e, spocząć. I kolejna dostawa zawalistych rybek, tym razem od Andrzeja z Niemiec. Słuchajcie, zobaczcie, jakie pięknie wypasione rybki, nabite jak bąki. Proszę bardzo, Ancistrusy Kolumbia. Kolejne Ancistrusy Kolumbia. Co tutaj mamy? Wabenmustery i czterysta osiemdziesiąt sześć. O, słuchajcie, ciekawe kirysy. Jak zwykle jakieś niespodzianki yy, od Andrzeja muszą być. Co tu mamy kolejne? Worek. O, coś tu z niespodzianek widzę. O, następną. Co ty tutaj, mistrzu złoty, mi przysłałeś, to tylko Bóg jeden wie. Zaraz będę musiał e, to wszystko rozszyfrowywać. E, Ancistrus Rio Paraguay. E, I słuchajcie, i L sto osiemdziesiąt jeden F jeden po dzikusach. Wielkość, jak widzicie, taka. To chciałem dostać od Andrzeja. O, kolejne kirysy dziwne. Ciach. Coż tu mamy? Kolejne dziwne kirysy. No, pięknie. O no, to nieźle. Nożowiec. Kurde labeo, co ty mnie tutaj, panie, przysyłasz? O pan. I kolejny nożowiec. Słuchajcie, <laughs> nożowce takie po dwadzieścia pięć centymetrów, niebite, e, od Andrzeja przyszły. Dobra, słuchajcie, e, ze względu na to, że już jest późno, ja muszę e, zaraz zacząć aklimatyzację rybek tam w regale, e, w rogu mam ancistrusy. E, Część tutaj sto osiemdziesiąt jedynek muszę poprzerzucać. Ancistrusa Rio Paraguay muszę przerzucić gdzie indziej, bo jest drobniejszy, żeby jeszcze trochę podrósł. I e, żeby tutaj wszystko było mm, e, tak jak trzeba. Biorę się za robotę. Słuchajcie, odpoczywajcie cieplutko. Gruba Ryba Lublin.